W trakcie serii przedstawiono nam wielu przywódców nikczemnych teamów, którzy byli dla nas niejednokrotnie pomniejszymi bossami do pokonania. W tym filmie przeanalizuję i subiektywnie ocenię siłę każdego dowódcy w poszczególnych regionach. Jeżeli film się Tobie spodoba, możesz coś po sobie zostawić. Z góry dziękuję. Na wstępie ustalę parę prostych zasad tego rankingu. Po pierwsze, nie biorę pod uwagę drużyn, które możemy zobaczyć w różnych Battle Frontier lub Team Rocket Castle. Oceniamy drużynę w ostatecznej bitwie 1 vs 1 z graczem. Nie uwzględniam również zmian w remake'ach gier. Natomiast w Galar oraz Paldei są różnice zdań z tym, że Team Yell i Team Star są złe, więc załóżmy, że największym złolem w Galar był Chairman Rose, a w Paldei ocenimy mimo wszystko Cassiopeia. Najsłabszym dowódcą złego teamu według mnie jest nie kto inny jak przywódca Teamu Aqua Archie. Wskazuje na to fakt, że w finałowej walce używa on tylko trzech Pokemonów: Mightyeny, Crobata i Sharpedo. Nie oszukujmy się, Mightyena nie jest silnym Pokemonem. Jej Swagger może być denerwujący, a abilitka Intimidate obniżyć atak naszych fizycznych Pokemonów, ale to by było na tyle. Dodatkowo jej jedynym ruchem atakującym jest Takedown, którym sama siebie okalecza. Crobat natomiast jest już ciekawszy. Jego speed pozwala wyprzedzić większość Pokemonów, więc jego Bite, Wing Attack mogą zaboleć. A na dodatek posiada denerwującego Confuse Raya. Asem Archiego jest jego wodno-mroczny Sharpedo, który jest absolutnie beznadziejnie zbudowany, bo nawet nie ma wodnego ruchu. Największy wpływ tutaj na moją decyzję miał fakt, że Archie używa tylko trzech Pokemonów oraz jego as jest według mnie bardzo źle zbudowany. Zaraz za Archiem znajduje się jego odwieczny rywal, przywódca Teamu Magma, Maxi. Z podobnych względów co wcześniej, ponieważ on również używa trzech Pokemonów, czego dwóch tych samych co Archie, Mightyena i Crobata, które mają zresztą identyczne movesety. Jedynie różnią się asami, ponieważ w przypadku Maxiego jest to Camerupt, który mimo wszystko ma lepsze ruchy niż Sharpedo, a dodatkowo ma o wiele mniej słabości. Mimo że od wodnego ruchu padłby na hita, ale Sharpedo Archiego nawet nie ma wodnego ruchu, więc w sumie nie wiem, kto by wygrał walkę Archie versus Maxi. Wielu kandydatów miałam na to miejsce, ale ostatecznie wybrałam przywódcę Teamu Rocket Giovanniego. Po pierwsze, używa 5 Pokemonów tego samego typu. No może z wyjątkiem gry Yellow, bo tam pojawia się Persian, ale nie zmienia on za dużo. I jego Pokemony nie bardzo maskują słabości swojego typu. Wystarczy przyjść z mocnym Pokemonem wodnym, ba, nawet i trawiasty Pokemon tutaj porobi, ponieważ Nidoking oraz Nidoqueen posiadają tylko Poison Stinga, a ten ruch jest jednym z najsłabszych trujących ruchów. Więc oba Pokemony dużym zagrożeniem dla trawiastych Pokemonów i tak nie będą. Gdyby ten ranking powstawał na podstawie anime, Giovanni byłby o wiele wyżej. Ale w grach według mnie wypada słabo na tle następnych kandydatów. Prawdopodobnie to kwestia ograniczonych możliwości przez pierwszą generację.
Tutaj postawimy Chairmana Rose'a. Mam podobne odczucia, tak jak u Giovanniego, co do maskowania słabości jego monotype drużyny. Ale uważam go za lepszego, ponieważ ma dostęp do nieszczęsnego Gigantamaxu. Mówię nieszczęsnego, bo nie za bardzo lubię to wzmocnienie. Jedynym większym zagrożeniem byłby Escavalier, który by się zboostował swoim Sword Dance, ale ruchy ogniste powinny go szybko powalić. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o Gigantamaxie jego asa, ale nadal przygotowany do walki gracz nie powinien mieć z nim większych problemów. Szczerze miałam bardzo duży dylemat między dwoma dowódcami, więc postawię obu ex aequo na tym samym miejscu. Dowódcę Team Flare Lysandre oraz Team Skull Guzmę. Byłam rozdarta, ponieważ Lysandre korzysta tylko i wyłącznie z 4 Pokemonów, ale ma dostęp do Mega Gyaradosa i jego Pokemony mają różne typy, co utrudnia z nim walkę. Dodatkowo Lysandre ma statystycznie bardzo mocne Pokemony, które mogą namieszać. Natomiast Guzma korzysta z Pokemonów robaczych, ale próbuje maskować swoje słabości. Dzięki wodno-robaczemu Golisopodowi, stalowo-robaczemu Scizorowi i mimo że ma słabego Masqueraina, to jednak jakąś kontrę na te ogniste, latające i kamienne Pokemony posiada. A ten Pinsir z ruchem gilotyna przeraża, bo ma 30% szans na całkowitą eliminację Pokemona. No i nie ukrywajmy, 5 Pokemonów jest lepsze niż 4. Rozważając opcje za i przeciw, postanowiłam postawić obu panów jako sobie równych. Czwarte miejsce blisko podium przypadnie bossowi Team Galactic Cyrusowi. Biorę pod uwagę jego drużynę z Pokemon Platinum, gdzie ma 5 Pokemonów. Oczywiście różnorodne. Wszystkie mają statystyki na poziomie 500 lub powyżej. To czyni go dla gracza trudniejszym do pokonania. Jedyne minusy, jakie mogę wymienić, to to, że rzeczywiście nie ma tego szóstego Pokemona oraz że jego drużyna jest stricte ofensywna. Nie ma żadnego tanka z wysoką defensywą lub supporta. Według mnie zasłużone czwarte miejsce. Wkraczamy na podium. Brązowy medal dostanie ode mnie Penny. Szczerze zastanawiałam się, czy nie zasługuje nawet na drugie miejsce, ale stwierdziłam, że pomimo walki 6 Pokemonami i posiadania Evolucji, które wcale nie są takie słabe, nadal nie zasługuje na srebrny medal. Na pierwszy rzut oka taka walka 6 na 6 byłaby wymagająca, to Penny mimo wszystko nie stanowi bardzo dużego wyzwania, z uwagi na dziwny moveset dla jej Pokemonów. Spójrzcie na ruchy jej Umbreona. Ja bym całkowicie inaczej dobrała mu ruchy, żeby był bardziej użyteczny i te Baby Doll Eyes i Quick Attack u wszystkich. Tak jakby ktoś poszedł serio na łatwiznę.
Na srebrny medal według mnie zasługuje przywódczyni Fundacji Ether Paradise Lusamine. Podobnie jak Cyrus posiada 5 Pokemonów, ale moim zdaniem zasługuje na drugie miejsce z kilku powodów. Po pierwsze, w ostatecznej walce każdy jej Pokemon posiada aurę, która boostuje jedną ze statystyk jej Pokemonów. Po drugie, posiada denerwującą Clefable, Cosmic Power i Moonlight. Jeżeli dobrze tego nie rozegramy, to słodka Clefable może stać się dla nas absolutnym potworem. Najsłabszym ogniwem w jej drużynie jest Milotic, który jedynie może nas denerwować Recoverem, ponieważ ta jego hydropompa ma tylko 80% szans na trafienie. A uwierzcie mi, to nie jest dużo. Chociaż to chyba tylko i wyłącznie w przypadku graczy, bo NPC-ty i tak bardzo często takimi ruchami trafiają. Nareszcie dotarliśmy do, w mojej opinii, najsilniejszego ujawnionego dotychczas przywódcy. Ghetsis, głównodowodzący Teamu Plazma. Jego cała drużyna składa się z maksymalnej ilości Pokemonów. I powiem szczerze, że w Pokemon Black większy problem sprawiło mi pokonanie Ghetsisa niż czempiona Eldera. Jego drużyna jest bardzo dobrze zbalansowana. Posiada Cofagrigusa, który ma bardzo dobrą defensywę i przy okazji denerwować Toxikiem. Posiada też wyjątkowo mocnych fizycznych atakerów, takich jak Bisharp, Buffalo, Hydreigon, który pomimo, że ma 54 level, jest Hydreigonem. A przypominam, że Hydreigon jest pseudolegendą o bazowych statystykach 600. I to jest dopiero mocny as. I na pewno wielu miało problem, żeby go pokonać. A żeby tego było mało, posiada jeszcze Eelektrossa, który dzięki swojej abilice Levitate nie ma absolutnie żadnych słabości, gdyż ruchy ziemne najzwyczajniej w świecie na niego nie działają. Kolejnym argumentem na siłę Ghetsisa jest to, że on jako jedyny naprawdę kontrolował legendarnego Pokemona, którego musieliśmy pokonać. Podsumowując, według mnie najsłabiej na tle wszystkich złych dowódców wypadł Archie, a najlepiej Ghetsis. A jak wy byście ocenili wszystkich antagonistów serii Pokemon? Chętnie poczytam wasze opinie na ten temat. Jeżeli film Ci się spodobał, nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jeżeli chcesz więcej materiałów z serii Pokemon, zachęcam do subskrypcji. Dziękuję wspierającym za wsparcie. Słyszymy się w następnych filmach. Trzymajcie się, cześć!